Oli Bajki.
Hej kochani, witam na kanale Olibajki. W poprzednim odcinku, do którego link znajdziecie w opisie tego filmu, mogliście zobaczyć, że Wika podrywa Janka, ale chłopak mówi jej, że nie jest nią zainteresowany, bo ma już dziewczynę. Wika wścieka się i wyzywa Janka. Oliwia martwi się, że Oliwier traktuje ją tylko jako przyjaciółkę, a pani Aniela jest zaniepokojona zachowaniem Miśka i postanawia zabrać go do weterynarza. Co będzie dalej? Tego dowiecie się w dzisiejszym odcinku. Miłego oglądania!
A co dolega pani kotkowi? Przyszliśmy na szczepienie i odrobaczenie. Nic strasznego, ale mój wnuczek nie lubi wizyt u weterynarza. A z pani pieskiem co się dzieje? Właśnie tego nie wiem. Ostatnio nie ma energii i tylko śpi. To nie jest misiek, którego znam na co dzień. A to rzeczywiście dobrze, że przyszła pani to sprawdzić.
Tak, dobrze, do zobaczenia na następnej wizycie. Pa, słodziaku, broń nas tutaj dobrze. Poproszę następnego pacjenta do gabinetu. Do widzenia.
Nasza kolej, misiek, chodźmy. Zapraszam. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry, a co się dzieje? Witaj, maluszku. Proszę położyć pieska na stole.
Dobrze.
I proszę powiedzieć, co się dzieje.
Panie doktorze, martwię się o mojego miśka. Ostatnio ciągle śpi. Nie ma już takiej energii i mniej je.
Zaraz cię, miśku, zbadamy. Na pierwszy rzut oka wydaje się zdrowy, ale proponuję zrobienie miśkowi wyników, żeby mieć lepszy obraz jego zdrowia.
Oczywiście, panie doktorze, proszę zrobić co trzeba, bo bardzo się o niego martwię.
Zaraz pobierzemy krew do badania, a nasza laborantka się tym zajmie. Proszę zostawić miśka na około godzinę u nas w lecznicy, a jak pani wróci, to będziemy już wszystko wiedzieć o stanie jego zdrowia.
Panie doktorze, ale ja mam czas i wolę z nim tutaj zostać, żeby nie był sam i nie czuł się opuszczony.
Dobrze, może pani z nim zostać w poczekalni, jeśli to pani odpowiada.
Och, dziękuję, panie doktorze. Chodź, misiek. Poczekamy razem na wyniki badań.
Następny pacjent poproszę. Oto nasza kolej. Oliwia, Oliwia, szybko wstawaj, bo ja już się nie mogę doczekać.
Zuzia, uspokój się. Najpierw i tak musimy iść zjeść śniadanie.
No dobra, ale ja się już nie mogę doczekać tego dnia w tym aquaparku, bo będzie super!
To na pewno, ale Zuzia, idziemy na strefę dla dzieci i trzymasz się z daleka od rur, okej?
No okej, będę grzeczna. Obiecuję na mały palec.
No dobra, dobra, już chodź, babcia pewnie czeka na nas z gotowym śniadaniem. Tylko poczekaj, aż się przybiorę. Chodźmy.
Babciu, ja uwielbiam twoje naleśniki.
Zuziu, zdradzę ci pewną tajemnicę. Ja też je uwielbiam. Twoja babcia jest mistrzem naleśników.
Cieszę się, że wam smakują. Oliwia, jesteście już spakowane na basen?
Nie, jeszcze nie, ale zaraz pójdę. Mamy jeszcze trochę czasu.
Już jesteśmy. Misiek miał zrobiony komplet badań. To Misiek jest chory? Nie, Zuziu. Martwiłam się, że zachorował, ale Misiek jest całkowicie zdrowy. Tylko się starzeje, tak jak ludzie, i po prostu potrzebuje więcej odpoczynku. To dobrze, że nie jest chory, ale co to znaczy, że on się starzeje? To znaczy, że Misiek robi się dziadkiem Miśkiem i będzie więcej spał, ale nadal z chęcią się z tobą pobawi piłką albo pójdzie na krótki spacer, ale później musi dużo odpoczywać. A, to teraz to rozumiem, ale jak Misiek będzie spał, to mogę mu cicho opowiadać bajki? Oczywiście, Zuziu, Misiek uwielbia słuchać twoich opowieści.
Zuzia, jedz to śniadanie, bo w końcu się spóźnimy, a ja idę nas spakować na basen.
Tak, basen!
Czy wszystko jest już przygotowane do wyjazdu? Tak, co prawda mam pewne obawy. To zupełnie jak ja. W ogóle nie ufam tym dzieciakom. To dla mnie kara, że muszę jechać jako opiekun. Pani Pałko, proszę nie panikować. To nie są jakieś potwory. Przecież to wspaniała młodzież. Ja to mam inne odczucia na lekcjach. Są okropni. Nie narzekaj tak na nich. Moje obawy są całkiem inne. Pani dyrektor, nasza dwójka to zbyt mało na tak dużą grupę. Dobrze byłoby, żeby pojechały z nami jeszcze dwie osoby. Co? Aż dwie? Po co aż tyle? Wie pani, to już dorastająca młodzież. Moja obawa jest taka, że nie wrócą na noc do ośrodka albo co gorsza, będą palić papierosy lub pić alkohol. No to jest pewne. Te zakały na pewno coś kombinują. Ja już ich znam. Dosyć, nie może tak pani nazywać młodzieży. Może rzeczywiście przed wycieczką zwołam apel na sali i udzielę dzieciakom instrukcji, jak się mają zachowywać i oczywiście opowiem im o konsekwencjach nieprzemyślanych działań. Świetny pomysł, ale czy pojedzie z nami ktoś jeszcze? No dobrze, skoro połowa drużyny i tak jedzie na wycieczkę, to powiem WF-iście, żeby pojechał jako opiekun z wami. No cudownie, on ma autorytet wśród tych dzieciaków paskudnych, diabły jedne. No pani Pałko, apeluję o spokój i pozytywne nastawienie do grupy.
Gaja, masz może ochotę na coś do zjedzenia? Nie, wiesz, chodź, idziemy, patrzymy na Zuzię i Oliwkę, jak się bawią. One już szaleją w basenie.
No okej, w sumie Mati i Oliver mają tutaj za chwilkę być. Hej dziewczyny, Karol, idziesz do Zuzi?
Tak, a mogę iść sam z Julką?
No dobra, a my posiedzimy tutaj i na was popatrzymy. Tylko nie skaczcie ze skałek do basenu, dobra?
Dobra, chodź Julka do Zuzi i do Oliwki. To już idę.
I jak się macie, dziewczyny?
Dobrze. Powiem wam, że nie mogę się doczekać tej wycieczki.
Ja też, bez kitu, tak się cieszę. Wyobraźcie sobie, że tutaj jest mega ciepło, a tam będziemy śmigać na nartach w śniegu, ale czad! Ej, ty się naprawdę cieszysz na tą wycieczkę, no nie?
Pewnie. Oliwier, a możemy za chwilę pogadać na osobności? A no tak, pewnie, jasne, że tak. Zuzia, nie waż się skoczyć z tej skały do wody. Proszę cię, zejdź pomału. Jejku, muszę mieć na nią cały czas oko. To może chodźmy na ławeczkę koło windy. Tam będziemy widzieć dzieciaki i możemy pogadać. Tylko Oliwia, co się stało, że chcesz pogadać w cztery oczy? No właśnie, chcę się tego dowiedzieć, bo ostatnio jesteś jakiś dziwny. Mati, my zaraz wrócimy. Więc Oliwier, powiedz mi, o co chodzi. Nic się nie stało, Oliwia, serio. Oj, przestań, widzę, że kłamiesz. Masz kłopoty? Wiesz, że zawsze możesz na mnie liczyć. Oliwia, ja jestem po prostu zazdrosny. Co? A niech to, zaryzykuję. Oliwia, bo mi na tobie naprawdę zależy i to bardzo. A wiem, że ty mnie traktujesz jak przyjaciela. A ja bym chciał, żebyś była dla mnie kimś więcej niż tylko przyjaciółką. Oliwier i ja...
Uspokój się, Karol! Właśnie, i zostaw mnie, nie znasz się i przestań nas zmuszać.
Oho, coś się dzieje. No, jak zwykle, dzieciaki się kłócą. Oliwier, czy możemy porozmawiać o tym później? Bo teraz chyba trzeba ratować sytuację. Pewnie, chodź lepiej do małych.
Zuzia, ty miałaś być miła i ty, Julka, też. Ale ja się chcę bawić w chowanego na basenie. Ja też chcę tak jak Zuzia. A ja chcę budować zamek z piasku. Ja też wolę budować. Ale Karol, my we dwie się nie pobawimy w chowanego. Julka, chodź z nami budować. Nie, zostaw mnie.
Dzieciaki, spokój! Dlaczego się kłócicie?
Bo my chcemy budować, a one się chcą bawić w chowanego.
A może pobawicie się chwilę w chowanego, a później zbudujecie duży zamek? Co wy na to?
Ja nie chcę budować. A ja nie chcę się bawić w chowanego.
No to w takim razie, jeśli nie chcecie się razem bawić, to zbieramy się do domu, Zuzia. A wiesz, obok są te zjeżdżalnie dla dzieci, z których chciałaś pozjeżdżać.
O, ale Oliwia, ja nie chcę iść do domu. To dobra, to może chodźmy, pójdziemy te zjeżdżalnie zobaczyć, co? O tak, zjeżdżalnie brzmią świetnie. Może być. Ja też chcę iść na zjeżdżalnię. I ja też.
No to mamy kompromis. Chodźcie się, przeniesiemy obok, dobra?
Tak!
Oliwier, pogadamy później, jak będziemy wracać, okej? Teraz raczej dzieciaki nam nie pozwolą. No dobra, okej. Dominik, cały hotel wygląda świetnie. Muszę tylko jeszcze udekorować to jedno pomieszczenie, ale na pewno nie dzisiaj. Beata, ty się dobrze czujesz? No właśnie średnio i z każdą chwilą jest mi coraz gorzej. Chyba zaszkodziła mi ta wczorajsza kolacja z owoców morza. Jejku, to może chodź, odprowadzę cię do pokoju i się położysz? Tak, myślę, że to dobry pomysł. Jestem taka przemęczona. Myślę, że jak się położę i odpocznę, to jutro będę się na pewno lepiej czuła. Dobrze, więc chodźmy, zrobię ci gorącej herbaty. Dobrze, a i Dominik, bo miałam pytać, dzwoniłeś może do dziewczynek? Nie, ale rozmawiałem z babcią Stasią. Dziewczynki poszły do aquaparku. Co? Jejku, a jak Zuzia znowu będzie miała wypadek? Nie, spokojnie. Oliwia wszystko wie i zabrała Zuzię na strefę dla dzieci. Tam nie ma żadnych rur, więc mamy się nie martwić. A teraz chodź, bo naprawdę wyglądasz coraz gorzej. Oliwier, wracając do naszej rozmowy, to ja też myślałam, że traktujesz mnie tylko jak przyjaciółkę, więc... Rozumiem, Oliwia, nic więcej nie mów. Wiesz, zrozumiem, jeśli wybierzesz Daniela, ale mam nadzieję, że chociaż dalej będziemy się przyjaźnić. Nie! Nie? Wiedziałem, że lepiej nic nie mówić. Ale Oliwier, ja nie chcę być tylko twoją przyjaciółką, bo też mi się podobasz. I nic mnie z Danielem nie łączy, naprawdę. Czy to znaczy, że zgodzisz się zostać moją dziewczyną?
No oczywiście, że tak. Jejku, jestem najszczęśliwszym chłopakiem na świecie.
Fuj! Oliwia, to jest okropne! Tak, to jest obrzydliwe. Zakochana para Oliwia i Oliwier stoją w parku za drzewem i całują się. Ble.
Ble.
Ja nigdy, ale to nigdy nie chcę chłopaka. Ja też, ani buziaków też nie chcę, bo są
Fuj,
obrzydliwe.
Oj, dajcie spokój, dzieciaki.
Oliwia, to teraz jak Oliver będzie przychodził, to się będziecie całować i trzymać za rękę i patrzeć sobie w oczy.
Fuj, ohyda.
Fuj, ohyda!